A co mogę powiedzieć? PONE. Gra, która to jest taki Lethal Like. Co, tak, wszystkie gry tego typu to są gry Lethal Like po prostu.
Little Light.
I tyle. Po prostu przekonamy się, co w tej grze nas czeka. Jednakże wiadomo tam. Grzegorz Braun w Save the Game powiedział, że nie należy wydawać więcej niż 30 zł na grę. Na to akurat ja wydałem chyba 45, bo nie kupowałem tego na promocji. Zobaczymy, czy będzie warta swojej ceny. Więc wygląda to, że
W ogóle już mi się podoba, jak w tym menu te postaci kuźwa japy otwierają.
tak i w ogóle co jest ciekawe, pokazuje po prostu jakoby postacie były już martwe.
Ta, ta.
I zastanawiam się przede wszystkim, czy przybija was u mnie, czy nie. Będę musiał zobaczyć w ustawieniach. Być może będę musiał...
Nie, nic nie przybija.
Ale mi pokazuje, jakby moja morda się cały czas otwierała, nawet jak nie gadam.
I w ogóle się ma Grento, co tam jak tam i wbijaj do Pona.
Czekamy. Tak, wbijaj, bo już ci wysłałem Grento zaproszenie.
A, tylko że on nie będzie miał jeszcze tego aktywnego gadania.
A, no to sobie ten, jak już wejdzie do gry, będzie mógł ustawić.
Aha.
Tak, gramy na aktywacji głosowej, żeby było bardziej naturalnie. Mam, że Grento do nas w końcu dołączył po małych problemach technicznych.
Co?
Wy tego nie będziecie widzieć, bo magia montowania.
<laughs>
Tak, u
Magia
Macie,
Horse.
wycinania.
kuźwa.
Tak, u Horse.
Złodzieja.
Złodzieje. O, dziękuję.
Ale ja mam już, mam, dobra.
Dobra.
Ty masz, bo już mi zdążyłeś ukraść.
Friendship is survival. Dobrze, a tutaj wcześniejszy wywód, to wiadomo, był sobie, zanim Grento przybył, było śmiesznie. Więc odpalamy.
Spoko, wszystko słyszałem.
I teraz wszyscy jesteśmy w sobie.
Wow. Cześć.
No, to jesteśmy bardzo blisko.
That's what she said.
Idziemy chyba zaakceptować questa, co nie?
Oczywiście.
Dobra, ale jak jedna osoba weźmie, to wszystkie pewnie dostaną.
A, raczej ta.
Boże, jak to jest rozmazane wszystko. Trzeba podejść bardzo blisko.
No bo akurat to tak.
Musisz sobie okulary kupić po prostu.
<laughs> Tak. Na pewno. A, oni już pobiegli, tak?
Tak, już dostaliśmy tutaj powiadomienie, elegancko.
Tam wziąłeś?
Ciekawe. A.
Bring these supplies to the estate and drop them off at the designated drop off point.
Bag of hole? Oj.
The drop off zone is located behind the estate. I to jest zlecenie za 2999 dolarów.
No to zajebiście. Dobra pucha.
Okej.
No, odkryłem, że...
No i fajnie też się ścisza głos, kiedy się oddalisz od mówiącego.
Tak. Teraz pytanie, jak ja mam to wyrzucić.
Tego nie wyrzucasz.
Chyba G się wciska, żeby wyrzucić coś.
Aha.
Znaczy tak, chyba G, a nie wiem.
No.
Tak czy inaczej zabieramy to na statek.
Jak granat, nie?
Ja wziąłem jakiś...
Ale chyba możesz sprzedać po prostu ten papier, chyba nie jest ci potrzebny.
No, Bag of Hope, czyli nadzieja.
O, będziemy jechać ciuchcią.
Ale tylko jeden był?
Nie wiem, tam przy przy misji wziąłem.
Ale pytanie, czy był tylko jeden?
Tak, tylko jeden.
Chyba tylko jeden był, nie?
No dobra. Możemy wziąć...
No tam jak się misja zaczyna, to był właśnie ten Bag of Hope.
Mhm.
Co,
Ale my
To co?
zaczynamy.
Tak.
nie potrzebujemy tego papiera, możemy sprzedać go za $50 chyba.
Zostaw to. Zostaw, niech leży.
A będziemy wiedzieć, co mamy zbierać? Chyba mamy jakieś tam.
Musimy przede wszystkim przetrwać, bo tutaj przetrwamy. O, Rejfit Polska chciałby zagrać z nami.
Tak.
Witamy serdecznie.
O!
Tak jest do 5 osób akurat, czyli mógłby wbić.
Dobry, dobry.
To czekaj, ja zrobię sobie coś takiego, że twój czat Grento sobie też odpalę, bo grzechem by
Tak, mógłby.
Dobrze.
było, żebym nie widział.
Dobra, odpalaj.
Żebym nie...
I teraz muszę się cały czas pilnować, żeby wciskać ten cholerny przycisk.
Jaki przycisk?
Ale opóźnienie.
To ten V, nie? Od domówienia.
Ale to może, to ja tobie pisałem na czacie, żebyś sobie to wyłączył.
Aha, okej, no to nie spojrzałem.
A kurde, pajac kolorowy.
O, pod prawym macie latarkę.
No i zdarza się. Dobra, lepiej trzymajmy się razem, bo te
To co, jeszcze raz?
potwory są dosyć silne, więc lepiej trzymajmy się razem. Bo i tak nie będziemy się też słyszeć, nie?
A, pieprzysz. Ja już dwa takie sklikałem ostatnim razem. <laughs>
No tam jest ich dużo więcej.
Ej, a Altarad gdzie jest? Ej, poczekajcie, bo Altarad gdzieś się zgubił.
No, Altarad został. W ogóle go nie słychać teraz.
No, a czas leci. Czas i energia.
O, idzie. <laughs> Hello.
Poszli beze mnie, bezczelnie.
<laughs>
No.
W ogóle tak pragnę tylko zauważyć, że mamy różowe ogony. Długie.
No.
Właśnie, my jesteśmy Fluttershy wszyscy.
Tak.
Tak, bez grzyby.
A jesteśmy tylko...
Chociaż miniaturka kucyka po lewej u góry wskazuje co innego.
Berry pan.
O, trzeba przytrzymać. Jak ten.
Dobra, już słychać?
Coś jest? Co to jest? O!
Tam jest. Aha, dobra, to jest ciało tego.
Słyszę?
A. O! Dziurka.
O nie, tu jest ketchup.
Jakoś można, ale nie wiem. Gdzieś był jakiś przycisk.
Chyba musisz być najpierw ranny. To się pojawiła taka opcja.
Tak, tak.
Właśnie, bo ten plecak mamy gdzieś dostarczyć, co nie?
I widzę, że nie mamy tu innego przejścia jak tym wentem.
Tak.
To co, Amogus?
Tylko uważajcie, bo was to teleportuje od razu. I tu mogą od razu być, nie?
Mhm. O, macie baseball, jakbyście chcieli.
Ja sobie wezmę.
O, i kolejna broń.
O.
No bo jest dużo nas, dlatego się tak rozpi dużo broni.
Kurde, nie no, to my jesteśmy już uzbrojeni.
A przynajmniej dwóch.
Prawym się wciskam. Okej, ciekawe jestem, czy jest Friendly Fire.
Gdzieś tam były ten. Aha, nie, dobra.
Wow.
O, to jest kolejna broń.
We trzech jesteśmy. Co to? O, granat.
No, to możecie...
Strasznie dużo broni jest.
Z bronią się czuję bezpieczniejszy.
O, flashbang. Ja podejrzewam, że ta broń nic nam nie da.
Macie pałkę i mam jeszcze jedną apteczkę, jakby co.
Gazrura.
Tu jest jeszcze kolejna.
No to ktoś musi podnieść.
Dobra, to ja nie mam miejsca na nią.
O!
To jest Tak, to jest przynęta.
Audio decoy.
Znaczy no.
A?
Wabik. Kolejny węd.
Pyta.
Byliście w tamtym korytarzu jeszcze, czy...
Idziemy przez węta? Nie, jeszcze nie byliśmy.
To chodźcie. Aha.
<laughs> No i ciul.
Aha.
<laughs>
No i zajmie kurwa.
Cześć.
Jest jednak. Kim ty jesteś? A Huzari, uważaj za tobą!
Uuu.
O kurwa! No super.
No i ciul.
Już od razu. <laughs>
Udało się. Pierwsza śmierć.
Ale będą mieli.
Po 2 sekundach.
No. Ale teraz będą zesrani. Szpoli.
Tak.
Coś? Ła!
Horse walczy.
Aha.
Horse, o już nie, Horse już nie walczy.
Cześć.
Znaczy, <laughs> mamy po drugiej stronie.
Wenty mogą uratować życie.
<clears throat> O kurwa.
Flutter Mask Shine. No tak jakby. No to Repeat Polska, jak chcesz, no to kup tę grę za 40 zł, 45 zł, no i możesz zagrać.
Dobra, wiem gdzie jest. Aleś ty brzydki.
Ogólnie chciałem was jakoś podnieść, żeby, nie wiem, wiecie jak to w Lethal Company podnosiło się ciała, żeby zanosiło się do statku, żeby nie tracić kasy.
Ale mi ciary przeszły. O cholera.
No. I co?
Dobra.
I nie da się.
Się nie dało. Albo przynajmniej nie wiem jak, może bym musiał broń wyrzucić, ale to trochę dziwne, że nie podmienia po prostu przedmiotu w ręce.
Czy mnie kowadło z powrotem tutaj?
W ręce.
No chyba, żebyś musiał mieć apteczkę jakąś czy coś.
Apteczka służy do leczenia takiego, jak jeszcze żyjesz.
O.
Chodzi o to, że ten...
No to nie wiem, defibrylator musi być.
Może jakbym nie miał broni,
Flashlight.
to mógłbym podnieść wasze ciała i zanieść do tego pociągu całego.
No moim zdaniem to trochę przesada, powinno być trochę, przynajmniej jeden slot więcej powinien być, żeby to jakoś działało.
Da się stąd jakoś...
O! Altarat ucieka.
Co to jest?
<laughs>
Być może są jakieś ulepszenia, które tam...
No to panowie, niesamowita rozgrywka.
Altarad to jest ta final girl z horrorów.
Tak.
No, ja też w sumie nie wiedziałem, gdzie wy wszyscy zniknęliście.
No ja też. Ja tam was się pytałem, czy my byliśmy jeszcze w tym drugim korytarzu. Wy powiedzieliście, nie, nie byliśmy. Idziemy dalej. Do Wenta. <laughs> Jak
Najlepsze było to,
Randomowy went.
się wrócić i zeksplorować?
że ja wszedłem do Wenta, wróciłem się, znaczy, wiesz co, to było tak o, wszedłem do Wenta, wróciłem się Wentem, znalazłem Horsę, mówię, ty, dobra, spokojnie, no to się wracam z powrotem, bo myślałem, że to jest ta sama droga. Patrzę, nagle teleportował mnie gdzie indziej zupełnie i tak myślę sobie, co jest? Wracam się, patrzę, znowu inny korytarz widzę. Te wenty są randomowe.
Ciekawe.
To jest dziwne, ale ja wszedłem do tego wenta, przysięgam na 3 sekundy i po prostu patrzę, wracam i nikogo nie ma. Myślę, co jest kurwa?
No bo
<laughs>
cię przeteleportował.
Po prostu ja myślałem, że te wenty zawsze w to samo miejsce prowadzą.
Żebyście widzieli moją reakcję, jak zaczęło ten jeden stwór iść w moją stronę.
No, widzieliśmy.
Widzieliśmy.
No. Nawet miałem bliskie spotkanie.
O, misiu. Co chce misia? Wiewiórka upośledzona.
Ja mogę wziąć.
Rescue an orphan from the estate and bring them to foster services in one. Czyli mamy coś znaleźć.
Mamy znaleźć jakiegoś rybaka? Tu jest napisane nawet.
No to wychodzi.
Pokaż to. Uratuj an orphan from the estate and bring them to the foster services.
Okay.
Okej, po prostu mamy jakiegoś orphan uratować. 2000 za to dostaniemy.
Mhm.
Macie, możecie sobie zobaczyć.
Danger level medium. Okej, a ta zabawka to jest po co?
A to w takim wypadku odpalamy, co nie?
To jest...
Ten foster estate to jest tutaj, gdzie jesteśmy.
Faktycznie. O, kartka zniknęła.
Byliśmy.
Tak. No ale zawsze lepiej mieć.
No, w ogóle Rainbow Factory, fajnie. Ciekawe.
The Rainbow
A no jest.
A, faktycznie, no.
Factory.
<laughs>
<laughs>
Ktoś może patrzył, do której mamy czas?
A, właśnie, wiem, czego nie zrobiliśmy. Nie załadowaliśmy sobie baterii.
Ale mam na fulla.
Bo pewnie latarki nie używałeś, co?
Używałem.
No.
Tylko podejrzewam, że...
Ja nie mam na fulla, a ten. Nie ładowałem.
Ciekawe.
Dobra, może trochę przyspieszmy koledzy, bo czas leci.
Ta, bo to dosyć... Czas leci bardzo szybko.
Enter. Wow.
O kurde. Teraz jest inaczej. Dobra.
Do dwie siostry.
O, konie.
Ja
Okej, czyli
Co?
proponuję się trzymać razem i trzymać się z dala od wentów.
musimy po prostu kogoś.
Bo tak jak powiedziałem, wenty mogą... O, latarka.
Rozdzielić, tak?
O, wenty. Za nami. <laughs>
Latarkę dodatkowo na plecach.
Mhm. Myślę, że jakbyśmy w dwójkę chodzili, to nie byłoby jeszcze tak źle.
Ło. No coś słyszałem, coś krzyknęło.
A czy wiesz co, na razie ten.
Na pewno tylko ambient.
Na razie to jest tylko ambient.
Idziemy tam?
Coś tutaj.
Czekajcie.
A.
Pusto.
Ślepy zaułek.
Tak, ale mówię, ja się tak
To jest jakaś łazienka.
Mhm.
wystraszyłem.
To jest audio decoy.
<laughs> To w ogóle było Altarad zajebiste, jak ty.
O, pipa! Macie broń tutaj.
No, chłopaki.
<laughs>
<laughs> Ja muszę zobaczyć.
Czekaj, gdzie jest broń?
No, tu była, przy wannie. Masz klucza.
Czekajcie, Huzar, Huzar. Ja się zgubił.
Cześć.
O.
Tego chyba nie dotykamy.
Okej.
Kitku?
Co to jest? A, kitek jakiś.
Ja już widziałem mordę tego kitku i nie polecam.
Ła!
Okay.
A!
O właśnie.
Pomocy! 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 Wrzuć się!
Nie wiem, co zrobić, ja nie mam broni.
Wrzuć się!
Nie mamy broni.
No.
Czekaj, Huzar ma chyba.
Trafić go nie mogę. O.
O.
<laughs> Zabiłem Kitka, a też zabiło Altarada.
Nie, dobrze. Oj, coś idzie.
Wow!
O kurwa, za nami!
Kurwa, zostaw mnie! Ty paskudny koniu! Napierdalaj go!
Wow!
<laughs> Cześć!
Cześć! <laughs>
Ty, czy to był Metal Pipe?
Jakbym miał broń, to bym go skliknął.
Tak.
O kurwa, dwóch.
Tak, Metal Pipe to był, no.
O kurwa!
O, sklonowały się.
Walczę.
Wiesz co, wydaje mi się, że to kwestia taka, że to siostry tutaj są.
A
Widzieliście posąg dwóch sióstr, prawda?
No.
Nie, ta gra ma hard mode'a odpalonego chyba.
Fajna muzyczka. Rainbow Factory.
<laughs> Ledwo gdzieś wejdziesz, już potwory się zaczynają napieprzać.
Rainbow Factory.
mogę ich podnieść. Hands full. No tak nie do końca hands.
Wydaje mi się, że za nim idzie.
A, w ogóle nie mamy już latarki.
Boże, jak to się rozmywa wszystko.
Nie wiem właśnie gdzie.
Okej, na niego się nie patrzymy.
On ma
Ewidentnie.
A to widzisz, to dlatego zginąłem, bo się na niego patrzyłem cały czas.
Ja tam wolałem <laughs> napieprzać z rury.
Kurwa, i teraz cały czas na kucaku.
Chcę się dostać do wyjścia.
Chłopaki?
<laughs>
Mieć w to wszystko wyjebane.
Czyli co? Czyli będzie to tekst dzisiejszego dnia, chłopaki.
Tak.
Panowie.
Latarka, nie mogę podnieść.
No, jest lokacja z menu chyba.
Możliwe.
Panowie.
Dobra, my tu mieliśmy znaleźć jakiegoś rybaka chyba, tak?
Kurwa, gdzie jest wyjście?
Zobacz w dupsku.
Pewnie tak.
<laughs> Tam jest taka czarna dziura.
Muszę spieprzać, ja nie mam jak. Szczególnie, że to cały czas mnie goni. Nie wiem, gdzie jest wyjście.
Ty, a weź jeszcze tutaj spróbuj wyjście znaleźć, nie?
A ty, wiesz co, od tego patrzącego dużego, na którego nie wolno patrzeć, można uciec odbiegając od niego.
Na pewno nie tu.
Ja tam chyba tam zabiłem tego kitka, ale dopiero jak ciebie zabił.
O, jest apteczka.
No, ciekawe, którego podniesie.
A, tu heal. O nie, mam hands full! Przez to nie mogę się uleczyć.
Aha.
Poważnie. Jest 7:00.
No to wywal rurę. Wenta miałeś w sumie po prawej.
Ale słychać było ten, patrzącego źrebaka.
Nie słyszę tego pajaca.
A właśnie, słychać, patrz.
Ale nie pójdę teraz po niego. Tak nie zdążę. Nawet nie wiem, gdzie jest wyjście.
No właśnie, to jest taki problem, nie wiadomo gdzie masz iść do tego wyjścia.
Kurwa.
Went. To jest twoja jedyna
Ślepy zaułek?
Dobra, może chociaż ten mnie zostawi.
nadzieja.
Nie wiem, gdzie jestem.
Wrócił do wanny.
Jak to gdzie? Tutaj, gdzie my umarliśmy.
Co tu jest? Latarka.
Weź sobie ulecz, weź się ulecz.
Tak, masz szczęście.
No.
Oj.
A, czekaj, bo idzie jeden.
Chyba za nim idzie.
Ła, kurwa! No.
Aj, jeden ciało.
<laughs>
Okej.
Sobie.
Ja byłem na jednego strzała, więc ten tego.
No to gratulacje. <laughs> Zawalamy grę.
A uleczyć się nie mogłem, bo miałem pałkę w łapie.
Coraz bardziej. <laughs>
Mogłem wyrzucić pałkę i ten.
Mogłeś.
To było ten.
A, mamy jeszcze jedną szansę na sukces.
No, jeszcze jedną mamy.
A, dobra, bo to dopiero jedziemy pociągiem.
O, przynajmniej kasy nie tracimy.
Ech.
Weźmy, zobaczmy bad ending. <laughs> Od razu.
Tracimy coś więcej.
A ten, no.
Tracimy coś
Gdzie
No ciekawe w
więcej.
jest recharge?
sumie, co, jak to będzie wyglądać.
Rescue.
Rescue.
Tak.
Znowu rescue.
Kuźwa, nie widzę teraz nic.
Rescue an orphan from the estate and bring them to foster services in one piece. Mamy to samo zadanie.
Factory Flash, Utility, Audio Decoy, Flashbang, Self-Defense.
A kto uratuje nas?
Teoretycznie możemy dagger kupić.
No ale w sumie opłaca się.
Nie wiem.
Albo First Aid Kit.
Jakaś broń dystansowa byłaby najlepsza.
<laughs> Uważaj, bo dostaniesz broń dystansową, szczególnie, że masz kopyta zamiast rąk.
Jest broń dystansowa, jest
No jest przecież.
tu, cokolwiek tu jest napisane.
To jest chyba strzelba, nie?
Shotgun. Tylko że to jest za drogie. Potrzebowalibyśmy 500 dolców. Ile to jest warte?
<sighs>
Dobra, to kto najlepiej się posługuje shotgunem?
Coś to oddać? Nie mogę.
Co? Nie wiem. Zastanawiam się, czy to jest Twilight Sparkle, czy to jest może Starlight Glimmer.
Jest nic. <laughs>
Palot.
Wszyscy są?
No to co?
Wszyscy są.
Robiłem miodowe lata.
Widzicie tego kotka? Trzymajcie się. Tak jak ten kotek.
Ej, wzięliście maskotkę?
Hang in there.
Nie brałem maskotki. Aha.
No kurde, bo ona by się mogła przydać. Jest napisane, że trzeba będzie dać dziecku, żeby się uspokoiło.
<laughs> Jej!
No. <laughs>
Już zjebaliśmy misję, nawet jej nie zaczynając.
Tak.
No nic, może coś znajdziemy po drodze.
Brawo my.
Może być.
I trzeci raz ta rezydencja.
Przecież pełno maskotek leży na ziemi.
No ciekawe, czy można znaleźć strzelbę na ziemi.
Nie wiem.
Enter tu. Tu.
Okay.
Tu, tu, tu.
No to sru.
Weźcie, nie dajcie się teraz zabić. <laughs>
Ja się dam zabić pierwszy.
Okej.
Wow.
Ten, gdzie ten dzieciak będzie.
Coś widzę tam na ziemi. Możecie zajrzeć do tej łazienki. O, proszę bardzo.
Nie wiem, czy chcę.
Nie mam miecz z tego, z Dreamy Rainbow.
Dagger?
3D.
O!
Macie latarkę?
Ja mam aktualnie.
Nie, jedna.
A, znowu wanna.
Ogólnie zauważyłem, że przeciwnicy nie są w stanie tutaj złapać na tym. Rewolwer tu macie.
Jakiś.
Dobra, spróbujemy
Ile to ma pocisków?
Jest amunicja do niego?
tego użyć. Nie mam pojęcia, ile to ma pocisków. Dlatego na razie nie będę tego używał.
Weź wyrzuć.
Z papieru sobie możesz kulki zrobić.
Tak.
Weź pokaż.
Nie.
O ty!
<laughs>
Zaraz przyjdą.
Aha, po prostu rzucasz to.
A spieprzam od tej zabawki, bo ona skacze sama.
Dobra, wygląda na to, że mamy chyba jakieś półtorej minuty, zanim się zrespią potwory, więc
Możliwe.
sobie pochadzać trochę.
Flashbang. Flashbanga poprosimy.
Nic nie ma.
Wy pamiętacie może drogę? Z powrotem?
Nie, bo to wszystko wygląda prawie tak samo.
Cały czas prosto chyba szliśmy, wiesz? O, apteczka.
Ty, a ja nie mam apteczki, ja podnosiłem apteczkę.
Widzisz?
No i
Chamstwo w państwie. Wszystko mi zabierają.
jedna była chyba w łazience.
Ty. Pipe. O!
Dobra, mam rurkę.
Patrzcie, co mam.
O!
<laughs>
O, shotgun.
Słyszę dzieciaka.
Mam shotgun.
To ja wezmę tą rurę.
Tędy. I to trzeba będzie w prawo. Baseball. Chociaż co innego mi on przypomina.
Dźwięk tej rury.
Jest szafa.
To szaf jest, tak?
O! Apple Bloom.
No, tylko trzeba mu dać zabawkę.
Trzeba samochodzik przynieść.
A my nie mamy zabawki.
Trzeba brum bruma przynieść.
Do tego, to wy idźcie szukać, a ja zostanę.
<laughs> Wow! Uwaga! Potwór!
No i co?
Brak ammo.
<laughs>
Uciekajcie, bo on woła innych pewnie.
Ale wy mu zadaliście jakieś obrażenia?
No właśnie tak chujowo, ja z shotguna na blisko strzelałem i nic tam.
Że się go nie da zabić.
No podejrzewam, że on to jest taki krzykacz, on krzyczy na potwory.
Wow! Biegnie za nami. No i ciul. <laughs>
Chyba dwóch naraz dorwał, wiesz?
Zabił?
<laughs> Co tam, Horse?
Pięknie. Pięknie, pięknie, brawo!
No co to miało być?
<laughs>
Okej.
To jest niezbalansowane zupełnie.
A! O Boże, ja już wiem, co to był za przeciwnik.
Mhm.
To był ten, który mnie gonił w poprzedniej rozgrywce przez cały czas.
Aha.
Ten, na którego specjalnie się nie patrzyłem.
No tak, to był ten.
A teraz zobaczymy, co się z nami wydarzy.
Wow!
Nie ma. Jeszcze nie ma nadziei.
Nie ma.
O, pewnie Pinkamena przyjdzie. Mówię wam to.
Podejrzewam, że ten pociąg się wykolei.
The end.
Coś?
O.
No.
Aha.
<laughs>
Ciekawe. <laughs> Ciekawe.
No i tyle.
Rzeczywiście ciekawe, ciekawe.
To było dobre.
No i tyle.
To było dobre.
Egzekucja.
Dobra. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się.